W kwietniu eBay Polska ogłosił nowy start w naszym kraju i to był pierwszy raz od dawna, kiedy trafiłam na ich stronę, a później aplikację mobilną. Teraz Was do tego zachęcam, bo trwa promocja, dzięki której możecie zaoszczędzić do piętnastu procent wartości sprzętu. Promocja trwa do dwudziestego dziewiątego maja do końca dnia. W jej ramach możecie kupić elektronikę z trzech głównych kategorii produktowych o maksymalnie pięćset złotych taniej. Promocją zostały objęte urządzenia takie jak smartfony, komputery, tablety i telewizory. Aby obniżyć cenę produktu o piętnaście procent, podczas składania zamówienia wybranych urządzeń należy wpisać kod rabatowy maj piętnaście elektro dwadzieścia dwa. Podstawowe zasady promocji są właściwie dwie. By skorzystać z kodu, musicie wydać co najmniej sto złotych. Z kolei maksymalny rabat, jak już wiecie, to pięćset złotych. Co ciekawe, z kodu można skorzystać trzykrotnie. Kod rabatowy działa na wszystkie urządzenia, które znajdziecie w linkach zamieszczonych przeze mnie w opisie filmu, ale pamiętajcie, że nie na wysyłkę sprzętu. Jak się dobrze zakręcicie, może Wam się udać kupić iPada Pro jedenaście cali o ponad tysiąc złotych taniej niż w oficjalnym sklepie Apple i wiele innych fajnych urządzeń. Nie tylko zresztą od tego producenta, ale też od Samsunga, Xiaomi czy Google. Pamiętajcie, by zaznaczyć, że szukacie nowego sprzętu, najlepiej z darmową dostawą. Urządzenia z logo nadgryzionego jabłka bardzo rzadko trafiają na różne akcje promocyjne, dlatego jeśli już się to przytrafi, warto skorzystać z okazji, dlatego o tym też zresztą wspominam. W obniżonej cenie znajdziecie między innymi iPada mini, iPada dziewiątej generacji czy MacBooka Pro. Promocja eBay to też świetny moment, by wejść w posiadanie urządzeń, których oficjalna dystrybucja w Polsce nie jest prowadzona. Dobrym przykładem są smartfony spod skrzydeł Google, takie jak Pixel sześć czy Pixel sześć Pro, jak również wybrane konfiguracje różnych urządzeń, jak choćby Xiaomi dwanaście pięć G w opcji z dwunastoma gigabajtami ramu i pamięci wewnętrznej dwieście pięćdziesiąt sześć giga, gdzie w Polsce w szerokiej ofercie dostępny jest maksymalnie wariant z ośmioma gigabajtami ramu. A może coś innego? Jeśli dysponujecie większym budżetem i macie w najbliższym czasie w planach kupno telewizora, warto byście zajrzeli na dedykowaną telewizorom podstronę. Znajdziecie tam sporo modeli objętych promocją. Wśród nich jest choćby dość tani Xiaomi T V P jeden E czterdzieści trzy cale za tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. Całkiem fajna propozycja do pokoju dziecka czy też do kuchni. W oko wpadł mi także Oppo Find X pięć Pro, którego można wyrwać za nieco ponad pięć tysięcy złotych oraz Samsung Galaxy Watch cztery czterdzieści cztery milimetry w wersji z Bluetoothem za około tysiaczka. Ale produktów objętych promocją jest dużo więcej, więc jest spora szansa, że wśród nich znajdziecie coś dla siebie. A gdy tak się stanie, koniecznie podzielcie się łupami w komentarzach.